Modlitwa w smutku. O Ojcze wielkiego miłosierdzia i Boże wszelkiej pociechy, który przez proroka swego powiedziałeś: wzywaj mnie w dzień utrapienia Twego, a wyrwę Cię i będziesz mnie czcił. Proszę Cię, racz spojrzeć na mnie tak samo litościwie, jak spojrzałeś na ukochanego Syna Twego, leżącego w krwawym pocie na Górze Oliwnej, i zesłałeś mu anioła, aby go pocieszył. O, najdobrotliwszy Ojcze, Ty chcesz przecież, abyśmy się w potrzebach naszych do Ciebie uciekali i prosili Cię o odwrócenie wszelkiego zła. Ponieważ chcesz tego, abym Cię prosił, błagam Cię, racz mnie, jeżeli to będzie dla mnie zbawiennym, wydobyć z tego utrapienia. Mój Ojcze, Ty wszystko możesz. Jeżeli to jest Twoją boską wolą, oddal ten kielich smutku ode mnie, przecież nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. Jeżeli jest to zgodne z Twoją wolą, o najdobrotliwszy Ojcze, to proszę Cię przez gorzką mękę i śmierć Jezusa Chrystusa i wszystkich męczenników, racz mnie uwolnić od tego smutku. Jeżeli zaś postanowiłeś, że mam ten smutek dłużej jeszcze nosić, to udziel mi cierpliwości. Ty wiesz, jak jestem słaby i nędzny. Ty wiesz, że nie mógłbym nieść długo tego krzyża o własnych siłach. Dlatego błagam Cię o łaskę i miłosierdzie. Racz mi ten kielich cierpienia tak przyprawić, aby gorycz jego nie wywołała we mnie zwątpienia i rozpaczy, lecz aby mnie dla Twojej miłości uczyniła silnym i chętnym do jego spełnienia. Amen.